Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Jestem tutaj na Jasnej Górze. Właśnie przed chwilą doszliśmy poznańską pieszą pielgrzymką, szliśmy dziesięć dni i tutaj taki szum za mną, a dzisiaj w Ewangelii słyszymy takie przepiękne słowa, że kiedy wybierasz Chrystusa, to wtedy Twoje jarzmo jest słodkie, a brzemię lekkie. Zważcie, że gdy koń dawno temu ciągnął wóz, to trzeba było go zaprzągnąć do tego wozu i trzeba było mu założyć taką drewnianą uprząż, właśnie takie jarzmo, wtedy szedł w jednym kierunku i to było no, łatwiejsze dla woźnicy tak prowadzić go. To było też trudne. Brzemię to z kolei jakiś ładunek, który wozimy, na przykład woził, przewoził woźnica na, na swoim wozie. To też nie jest nic takiego, no to jest też pewien trud, pewien, pewien znój, pewne niedogodności w życiu, które nas spotykają. A Pan Jezus mówi, jeżeli wybieracie mnie za swojego króla, jeżeli chcecie, żebym ja był najważniejszy w waszym życiu, to wszystkie trudy, wszystkie znoje, wszystkie niepowodzenia będą łatwiejsze. Dlaczego? Dlatego, że jest z nami Pan Jezus, który nam pomoże przejść przez różne trudy. Wakacje to taki piękny czas, kiedy możemy i odpocząć, poznać nowych może przyjaciół, poznać nowe miejsca, ale może się też okazać, że ktoś się czuje bardzo samotny. Może na jakiejś kolonii, na jakimś obozie poczujecie się tacy bardzo um, dotknięci przez kogoś w niefajny sposób potraktowani. Z Panem Jezusem e, wszystko przetrzymacie. Co to znaczy? To znaczy, że gdy mamy trudy, gdy mamy znój, gdy, ma, gdy jest nam źle, to zwracajmy się w modlitwie do Niego i o to was bardzo proszę, wyznaczmy sobie takie zadanie, ale z drugiej strony też pamiętajcie, że wy jesteście światłem tego świata, czyli wy też dla kogoś możecie być tym, um, tym słodkim jarzmem, tym takim lekkim brzemieniem, czyli możecie komuś pomóc w trudach i w znoju. To dzisiaj taka sytuacja, że życie jest piękne i wakacje są cudowne, ale czasami bywa trudno, a z Panem Jezusem możemy przetrzymać wszystko. Szczęść Wam Boże!